Witam Ciebie, ja jestem Zenek, to jest Might and Magic Duel of Champions. Uzbierałem 190 tysięcy golda, więc dzisiaj zafunduję sobie 10 pakietów. <clears throat> Pytanie tylko, jakie pakiety mam kupić, bo szczerze mówiąc potrzebuję paru stworów i paru kart z zapomnianych wojen i potrzebuję też dużo kart, w sumie epickich kart, potrzebuję z Herolda Pustki, na przykład coś takiego jak Medium Namtaru by mi się przydało, a to jest bodajże w Heroldzie Pustki. No problem w tym, że to jest epicka karta i na pewno trudno będzie na nią natrafić. A z kolei z Zapomnianych Wojen potrzebuję też epickiego Damara Skażonego bodajże dla mojego deku Nergala i paru jeszcze innych kart dla Akademii, żeby móc złożyć coś fajnego na Asalach bodajże. No i kurczę, mam dylemat, co to kupić sobie? Pakiet Herolda czy pakiety Zapomnianych Wojen? No dobra, pójdziemy w Zapomniane Wojny tym razem. Okej. 10 pakietów Zapomnianych Wojen. I zobaczymy, czy trafi się w końcu Damar. Damar, kurczę blade, skażony. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o kupowanie. Jest, 10 pakietów, ok. Zaczynamy. Jedna dzika karta. Tak czy siak, jak go nie dostanę, to prawdopodobnie i tak sobie go kupię. Kupię go sobie po prostu, bo będę miał wystarczającą ilość dzikich kart na to, żeby sobie go kupić. Dobra, co ja tu dostałem? Dostałem Czempiona z Sayamy, zajebistą karciochę dla świątyni. Jest to trzecia karta tego typu, więc na pewno dobry pakiet mi się trafił. Co ten czempion robi? To jest stwór walczący wręcz i kiedy przeciwnik posiada równą lub większą liczbę stworzeń na polu bitwy niż ty, czempion z Sayamy otrzymuje plus 1 ataku i plus 2 odwetu. Staty ma 2, 1, 6, więc z tym bonusem będzie miał 3, 3, 6. Więc bardzo dobry zawodnik, jeżeli chodzi, porównując jego cenę do statystyk, to jest moim zdaniem bardzo dobrą kartą. Co dalej? <clears throat> Mistyczny łucznik, dobry strzelec dla Akademii, dość silny, za 4, 3, 3, 6 staty, niewrażliwość na odwet, magiczny strzelec, więc całkiem spoko karta. Co jeszcze? Rakshasa, bardzo dobry, bardzo dobry stwór walczący wręcz z unikiem. Co jeszcze? Myto? Łódź szczęścia dla przystani. Na początku twojej fazy uzupełnień otrzymujesz 2 surowce za każdą kartę, którą twój przeciwnik zagrał w poprzedniej turze. Następnie karta myta jest niszczona. To jest całkiem ciekawe. Fajna kontra może być na Kraga, który zasypie nas stworami i zagramy sobie takie myto. I po prostu może być zabawnie, będziemy mieli tonę surowców. Co jeszcze? Tańcząca derwiszka, całkiem spoko karta dla Akademii. 2-2, 2 surowce, 2 piąchy wymagają do zagrania, staty 2, 0, 3 i odbicie z dystansu, czyli wszystkie ataki strzelców są słabsze o 1 punkt.
Znaczy w sumie te odbicie zadaje obrażenia temu strzelcowi, który atakuje derwiszkę. Dobra, co tu jeszcze jest? Zapora losu. Wybierz stworzenie, zaklęcie lub łut szczęścia. Za każdym razem, gdy przeciwnik zagra tę kartę danego typu, dobierz kartę. No ciekawe. Co jeszcze jest? Desperackie natarcie. To było dość, dość silne łut szczęścia, tak mi się wydawało. Wybrane stworzenie otrzymuje +1 ataku. Jeżeli twój bohater ma 5 lub mniej zdrowia, wybrane stworzenie otrzymuje zamiast tego 4 punkty ataku, więc całkiem niezła karciocha dla... Całkiem niezły łut szczęścia dla twierdzy. <clears throat> Coś tu jeszcze jest ciekawego? Zmienne piaski. Kiedy przyjazne magiczne stworzenie atakuje, połóż kartę z wierzchu biblioteki przeciwnika na jego cmentarzu. Na początku twojej tury zmienne piaski wracają na rękę swojego właściciela. Czyli całkiem spoko. Jeszcze jest nawrócenie na pustkę. Wybierz kartę z ręki i połóż ją awersem do dołu na wierzchu biblioteki. Obejrzyj 4 górne karty z biblioteki przeciwnika i połóż dwie z nich na cmentarzu, więc całkiem spoko. Łut szczęścia dla Akademii. No jeszcze jest zbójniczka z Saharu, całkiem niezły strzelec, chociaż rzadko chyba używany przez graczy. 2-1-6 staty, niewrażliwość na odwet, chyżość i zasadzka z jednym punktem obrażeń, więc całkiem niezłe aż 3 umiejętności tego kurcza stworka. Dobra, jest czempion z Sayamy, to jest grubo. Trzecia karciocha czempiona. Jest trzecia brama do Sheong, nieźle. Zajebiste kurcze pakiety mi się trafiają, trzeba przyznać. Niezłe karciochy. Co dalej? Mumia z Sahar, całkiem niezły bloker, kurczę, który pomimo tego, że zginie i to i tak wróci nam na rękę. Oczywiście na cmentarzu nie może być więcej niż 5 kart. Jeżeli jest powyżej 5 kart, to mumia zostaje już na cmentarzu. Co dalej? No brama do Sheong, wiadomo jak to działa. Przeszukujemy sobie, sprawdzamy sobie pierwsze 5 kart naszej biblioteki, wybieramy jednego stwora, zagrywamy go za friko, a resztę kart ląduje na cmentarzu, więc całkiem niezły łut szczęścia. Szczególnie jak trafi nam się jakiś koksiur i będziemy mogli go wystawić za darmo, to możemy poszaleć tymi bramami. Co dalej? Obszarowy kusznik, zajebisty strzelec dla przystani, bardzo silny, 3-2-7 staty, niewrażliwość na odwet i kiedy obszarowy kusznik atakuje wręcz, zadaje również 2 punkty obrażeń wszystkim innym wrogom walczącym w ten sposób. Trochę to jest dziwnie, dziwnie przetłumaczone jak zwykle, kiedy obszarowy kusznik atakuje wręcz. No on nie atakuje wręcz, on atakuje z dystansu. Powinno być, kiedy obszarowy kusznik atakuje stworzenie walczące wręcz, zadaje również 2 punkty obrażeń wszystkim innym wrogom walczącym w ten sam sposób. Trochę bez sensu to jest przetłumaczone, no ale co zrobić. Co dalej? Zniewolona harpia, całkiem niezły bloker dla Akademii. Dżin więzów dusz, bardzo dobry magiczny atak z powietrza, 2-2 staty i dziwna umiejętność, kiedy ginie, zadaje 2 punkty obrażeń swojemu bohaterowi, czyli obrażenia równe jego atakowi.
No ale nie ma co się dziwić, karta, która kosztuje 2 i ma staty 2, 2, 6, to jest bardzo silna karta, więc trochę musiała zostać znerfiona, że tak powiem, i została znerfiona przez tą umiejętność, także to jest takie coś za coś. Zagramy silną kartę za 2, ale niestety jak zginie, to dostaniemy po tyłku. Okej, co tu jeszcze jest? Fazowanie, taki sobie czar dający umiejętność fazowania jednostce. Niewolnik demonów 3, 3, 5, atak wręcz, niewrażliwość na odwet, szeroki atak. Kiedy niewolnik demonów nie stoi obok przyjaznego stworzenia, nie może atakować. No, czyli taki warunek, musi stać obok jakiegoś stwora. Okej, co jeszcze dostałem? Jeszcze dostałem powstanie mówcy zaświatów, czyli usuń docelową kartę z cmentarza swojego lub przeciwnika. Dobra. Następny pakiecior. Nic nowego znowu nie dostałem. Ale za to dostałem kolejny horror na Synoszy. No zajebiste te pakiety są. Co chwilę dostaję jakąś ciekawą kartę. Zajebiozo. Co dalej? Dostałem gula Salbety, taki sobie ten gul jest, szczerze mówiąc, żadnych specjalnych umiejętności. 3, 3, 8 staty to też jakiegoś szału nie ma specjalnego. No i honor nas jednoczy, tak kurczę, nie mogę się nadziwić, że dostałem. Druga karta tego typu, więc całkiem nieźle. Będę mógł wrzucić do mojego deku Takanę Osorę. Co jeszcze? Włóczęga Wydm Sayamy. Niezły atak wręcz dla świątyni 305 staty finta i zasadzka z dwoma punktami obrażeń, więc dość gruba ta zasadzka jego jest. Dobrze się to kombi jeszcze z cichociemną Sayamy, jeżeli ustawimy tego ziomka i cichociemną w jednym rzędzie, to jest po prostu taki rząd nie do ruszenia, zadaje bodajże 4 punkty obrażeń, jeżeli się nie mylę. Cichociemna też ma chyba zasadzkę na poziomie 2, więc jest nieźle. 2 albo 1, już teraz nie pamiętam. No tak czy siak zasadzka, dwa stwory w jednym rzędzie z zasadzką, obydwa z zasadzką, to jest naprawdę gruba kontra na wszystko, co jest zagrywane w tym miejscu, więc no całkiem, całkiem nieźle to można sobie skombić po prostu te dwie karty. Co tu jeszcze jest? Piaskowa tarcza. Kiedy zaklęte stworzenie otrzymuje obrażenia, zmniejsza je o 1. Takie sobie. Mag ostrzy. Całkiem koksiur dość, znaczy koksiur. Koksiur nie koksiur, ale drogi na pewno. 6 surowców, wymagania to 3 piąchy, 5 butelek many. A magiczny atak wręcz, kiedy mag ostrzy zniszczy stworzenie podczas twojej tury, wybierz nieunikatową kartę zaklęcia z cmentarza i weź ją do ręki. Można to sobie kombić na przykład tego gościa z pieczęcią śmierci czy coś takiego i co chwilę ją wyciągać, tą pieczęć śmierci i atakować, więc całkiem niezłe kombo może wyjść z tego. Okej. Co dalej? Fazowanie, kosmiczna reorientacja, dżin skażona pustką, oczarowanie, całkiem niezły spell dla magii ciemności. Zaklęcie na wrogie stworzenie, efekt trwały. <clears throat> Przejmij kontrolę nad zaklętym stworzeniem i przenieś je na dostępną pozycję na polu bitwy. Jeśli oczarowanie opuści pole bitwy, zwróć zaklęte stworzenie na rękę właściciela.
Dobra, co tu jeszcze jest? Kolejny ghoul, kolejny uczony, kanałowanie magii, odporność na zaklęcie. Znowu fazowanie, odrażająca wizja. Wszystkie stworzenia z szałem otrzymują +1 do wartości szału. Wszystkie stworzenia z krwiożerczością otrzymują +1 do wartości krwiożerczości. Na początku swojej tury przywróć odrażającą wizję do ręki. Moim zdaniem to piekielnie drogie jest, szczerze mówiąc. 5 surowców i 3 punkty przeznaczenia to pół biedy, ale 5 surowców to strasznie drogie. Dżin katalizatorka, to mi się przyda, bo mam chyba tylko jedną kartę tego typu. Zaklęcia w twojej ręce kosztują o jeden mniej za każde zaklęcie z tej samej szkoły, które rzucono na Dżin katalizatorkę, więc całkiem sporego koksa można z niej zrobić, rzucając jakieś zaklęcia buffujące jej atak. Właśnie dlatego chciałem kupić sobie Zapomniane Wojny, żeby dostać właśnie te dżiny katalizatorki i te magiczne zaklinanie, czy coś takiego, czy jakieś ciągłe zaklinanie, coś w tym stylu, nie pamiętam dokładnie, jak ten łódź szczęścia się nazywa, ale też obniża koszt rzucanych speli przez naszego bohatera. Co dalej? Co ja tu dostałem? Kolejna dżin skażona pustką, teraz tym razem niestabilny dżin. Zapas. Zapas nie zerujesz swoich obecnych zasobów w czasie twojej fazy uzupełnień. Ciekawe. Co jeszcze? Harpia z Sahary. To jest ciekawa karta, chociaż rzadko grana. Atak z powietrza, szybki atak i na początku twojej tury przywróć harpię z Sahar na rękę, czyli po prostu taka harpia może robić za takiego no paosa z cienkim atakiem. Oczywiście możemy tam ją jakoś bufować jakimiś innymi rzeczami, dopalając jej atak. Co jeszcze? Gargulec, niezły bloker, kolejny uczony dla Akademii, 150 karta Ogrodu Ekstazy. Cichociemny właśnie, ile on ma zasadzki? Dwa. Dwa punkty, czyli się nie myliłem, czyli ten ziomek, kurczę blade. No ten, o którym przed chwilą mówiłem, i ten cichociemna z Sayamy to są 4 punkty zasadzki w jednym rzędzie, więc masakra po prostu. Naprawdę, naprawdę grube kombo z tą zasadzką można sobie zmontować. Ok. Następny pakiet. Znowu Ghoul z Albety. I trzecia karta honoru nas jednoczy. No i miodzio. To mi się trafiły niezłe pakiety. I ta ziomalka też jest niezła do mojego deku Salana się przyda, bo mam tylko dwie te ziomalki. Strażniczka z Sayamy. Niewrażliwość na odwet i kiedy przyjazne stworzenie świątyni wraca do ręki, do końca tury możesz zagrać je za 2 surowce mniej, więc taka karta jest tańsza po prostu o 2, więc całkiem nieźle. Jak mamy na przykład dwie takie ziomalki, to karta będzie tańsza o 4, jak mamy trzy takie ziomalki na polu bitwy, to karta będzie tańsza o 6 surowców, więc możemy szaleć po prostu z tymi kartami. Dość spore wymagania, tak jak widać. 3 piąchy, jedna butelka many i 3 punkty przeznaczenia, 4 surowce. Staty to 227, czyli całkiem niezły koksior nawet z niej jest. Oprócz tego jeszcze niewrażliwość na odwet, czyli klasyczna umiejętność każdego strzelca. Zajebista karta, krótko mówiąc. Co dalej? Djinn Mentor, niezły bloker, strzelec z kanałowaniem magii dla Akademii. Kolejny Djinn Więzów Duszy.
Tańcząca derwiczka i ogród Zen. Wybrane stworzenie nie może atakować. Na początku twojej tury przywróć ogród Zen na rękę właściciela. To by było zajebiste, gdyby było tańsze. Jakby to kosztowało 2 surowce i wymagało 3 punktów przeznaczenia, to ten ogród Zen byłby gruby, ale że on kosztuje 4 surowce, to jest to raczej late game'owa karta i szczerze mówiąc jest chyba raczej rzadko grana. Okej, no jeszcze dostałem Mówcę Zaświatów. Mówca Zaświatów, niewrażliwość na odwet, magiczny strzelec. Kiedy Mówca Zaświatów zadaje obrażenia bitewne wrogiemu bohaterowi, połóż 3 karty z wierzchu jego biblioteki na cmentarz. Moim zdaniem cienka jak dupa węża jest ta karta. <laughs> Krótko mówiąc. Okej, to następny pakiet. Coś fajnego dostanę. O! I miodzio, dostałem cień pustki, też mam tych kart mało. No na pewno mi się przyda do pakiecioru, do mojego deku, do przewijarki, bo po prostu tych cieni pustki mam chyba tylko 2 sztuki, więc kolejny cień pustki na pewno mi styknie. To jest gruby, gruby zawodnik, że tak powiem, magiczny strzelec, niewrażliwość na odwet, zakotwiczenie i kiedy cień pustki wkracza na pole bitwy lub je opuszcza, połóż 3 karty z wierzchu biblioteki przeciwnika na jego cmentarz, czyli tak naprawdę potrafi wywalić 6 kart przeciwnikowi z biblioteki, więc no, moim zdaniem kosmos totalny. Dobra, co dalej? Cichociemna, mag czeladnik, niezły strzelec z fazowaniem, całkiem niezły moim zdaniem, jeszcze przy okazji ma miejscowy wybuch 1. Co dalej? Krzyżowiec skarbnik, podstawa praktycznie każdego deku przystani. Strażniczy golem, taki sobie trochę jest to ta jednostka, jakoś specjalnie nie mam do niego żadnego sentymentu do tej karty, nie lubię go zbytnio grać. Piekielna więź to jest dość dobre, szczególnie w troll decku Malika. Kiedy zaklęte stworzenie atakuje, zadaje obrażenie równe swojemu atakowi temu, kto je kontroluje, czyli bohater przeciwnika dostaje bęcki od swojego stwora tak naprawdę. Ok, co jeszcze jest? Całkiem niezły strzelec dla przystani, krzyżowiec strażnik, niewrażliwość na odwet i kiedy krzyżowiec strażnik nie posiada obrażeń, otrzymuje plus 2 ataku, 1 odwetu. Czyli trzeba uważać, żeby nie dostał po prostu jakiegoś strzała gdzieś na polu bitwy, bo inaczej jego atak spadnie. Dobra, co dalej? I kolejny cień pustki, miodzio, to już 4 karty tego typu mogę sobie zmontować całkiem niezłą przewijarkę w tym momencie. Co dalej? Co dalej? Dostałem kolejną zbójniczkę z Sahar, niezły strzelec, chociaż rzadko grany. Wirująca derwiczka, troszkę większa siostra zwyczajnej derwiczki.
<laughs> 4 surowce, 4 piąchy wymagane do zagrania, staty to 2-4, odbicie z dystansu 2, czyli spore i jeszcze na dodatek ma unik, więc broni się przed strzelcami, broni się przed jednostkami latającymi i walczącymi wręcz, czyli całkiem, całkiem spoko umiejętności. Co dalej? Dżin, handlarka zaklęć, też zajebisty strzelec, tym razem też dla Akademii. 3 surowce, 3 piąchy i 3 butelki many wymagane do zagrania, staty to 3, 3, 5, czyli niezły koksiur z niej jest. Tylko że na koniec twojej tury, jeśli posiadasz 0 surowców, zadaje 1 punkt obrażeń swojemu bohaterowi. Taka jest, kurczę, taki ma wymóg po prostu. Dobra, co jeszcze? Mistyczny łucznik, zajebisty strzelec też dla Akademii. Co to jeszcze jest? Współdzielona agonia. Zaklęcie na stworzenie, efekt trwały. Za każdym razem, kiedy twój bohater otrzymuje obrażenia, zadaje tyle samo obrażeń zaklętemu stworzeniu. Czyli całkiem niezłe. Okej. To by było tyle. Tam jeszcze były skradzione badania, ale to tego praktycznie nikt tego nie gra. Łód szczęścia. Boże, a dopiero co tą Zefirię sobie kupiłem w tym. Dopiero co ją kupiłem, kurczę blade, w ołtarzu życzeń i wydałem na nią 21 dzikich kart. Miodzie, a tutaj dostałem drugą. Ale chodziło mi o Damara, szczerze mówiąc. Coś wątpię, żebym tego Damara dostał, to w takim razie kupię go sobie za dzikie karty i tyle. Dobra, ale Zefiria jest całkiem niezła. Łowczyni wiatrów, staty to 3-3-6, jest to magiczny atak wręcz, odporność na magię, plus kiedy Zefiria łowczyni wiatrów wkracza na pole walki lub kiedy atakuje wybrane sojusznicze stworzenie, otrzymuje chyżość do końca tury, więc całkiem spoko umiejętność. No i mag, złodziej zaklęć, zajebista karta. <laughs> Moim zdaniem to on powinien być epicki. Prawie że, może nie unikatowy, ale epicki, bo on jest zajebisty. 5 surowców, 4 piąchy i 3 butelki many wymagane do zagrania. Staty to 2, 1, 5, magiczny strzelec, niewrażliwość na odwet i kiedy mag złodziej zaklęć wkracza na pole bitwy, możesz wybrać zaklęcie długotrwałe znajdujące się na polu bitwy pod kontrolą przeciwnika i zagrać je za darmo, czyli Mistrzostwo Świata. Moim zdaniem. Co jeszcze to jest? Kolejny mag czeladnik, Djinn, Rakshasa z unikiem, 2, 2, 5 staty, atak wręcz, zajebisty koksiur. Za trójkę, dobra karta, 3 surowce. Co jeszcze? Minotaur Brutal, raczej rzadko grany, częściej są grane te Rakshasy. On się różni tym, że ma wyładowanie zamiast uniku. Staty to też 2, 2, 5 i kosztuje 3, tylko że wymaga dwie butelki many, a ten wymaga tylko 3 piąch, więc jest trochę mniejsze wymagania ma. Co to jeszcze jest? Jeszcze żywiołak rozpalonego piasku. Neutralna karta, magiczny atak wręcz, staty to 2, 0, 4 i wybuch ognia 3, więc troszkę może popalić wszystkim tyłki dookoła. Przy okazji sobie też. Okej. No i ostatni pakiet. Pytanie, czy dostanę Damara? Raczej nie, bo nie ma nic nowego.
I cóż ja tutaj dostałem ciekawego? 150 karta treningu, tygodnia treningu. Kolejny obszarowy kusznik, smoczy golem, całkiem niezła też karciocha. Magiczny atak wręcz, kiedy smoczy golem wkracza na pole bitwy, wybierz losowo nieunikatową kartę zaklęcia i weź ją do ręki. 3, 1, 7 to staty jego są takie właśnie. <laughs> I kosztuje 5 surowców, wymagania to 3 piąchy i 5 butelek many. Okej, to tyle jeżeli chodzi o mistrza Jodę. Co dalej? Szpieg Sayamy to jest niezła karta też, często grana w jakichś rush deckach świątyni. 3 surowce, 2 piąchy, jedna chorągiewka przeznaczenie wymagana do zagrania, staty to 2,05 i kiedy szpieg Sayamy atakuje, dobierasz kartę, więc jest całkiem spoko. Znowu ten beznadziejny gul, którego nikt praktycznie nie gra. Rzadko kiedy go się wyduje. Co tu jeszcze jest? Zapomniane zaklęcie. Wybierz wybrane natychmiastowe zaklęcie z cmentarza przeciwnika i zagraj je i zniszcz. Całkiem niezłe. Natychmiastowe zaklęcie, ale nie jest napisane, że nie może być unikatowe, więc w sumie można zagrać, co? Zakazany płomień można zagrać tym czymś? Weź wybrane natychmiastowe zaklęcie z cmentarza przeciwnika, zagraj je i zniszcz. To jest grube. Można podnieść, z tego z opisu wynika, że można podnieść zakazany płomień i go zagrać, czyli całkiem nieźle. Okej. Coś jeszcze tu jest ciekawego? Przepowiednie przyszłości. Dobierz 3 karty, a następnie odrzuć 2 karty. Takie sobie. Takie sobie. Rzadko grane raczej. Znowu zapas, czyli zachowujemy swoje surowce, które tam mieliśmy w poprzedniej fazie uzupełnień, czy coś takiego. Praktycznie też nieużywane przez nikogo chyba. Co to jeszcze jest? Kula widzenia. Dobierz obejrzyj 5 wierzchnich kart z biblioteki przeciwnika i odłóż je z powrotem w dowolnej kolejności. Też chyba nie grane przez nikogo to jest. No okej. To by było na tyle. Przejdźmy może teraz do ołtarza życzeń. Mam 21 kart. 21 dzikich kart w sumie. Mogę sobie kupić bohatera, mogę sobie kupić Akanę opłakującą wspomnienia, ale szczerze mówiąc brakuje mi chyba tylko 3 kart, żeby ją dostać, więc szczerze mówiąc sobie podaruję. Co tu jest? Gdzie jest ten Damar? Damar kosztuje 21, a mam 20. No i super, tą ziomalkę dopiero co niedawno kupiłem, Chryste. Jest Damar. Damar skażony. Damran. Jezu, Damar? Czemu to jest Damar? To jest Damran. Damran skażony. Jesus fucking Christ po prostu. Damran skażony 337 staty. Infekcja 2. Kiedy Damran skażony wkracza na pole bitwy lub atakuje wybrane sojusznicze stworzenie, otrzymuje infekcję 1 do końca tury. I co, brać go, czy nie brać go? Jesus Christ, siewca zagłady kosztuje 20 dzikich kart, to nieźle. Na szczęście mam ich 3, więc jest nieźle. Dobra, biorę tego Damrana, czy jakkolwiek go się tam czyta. Damran. Damran skażony. Yeah.
Miodzio. Kolejny unikatowy epic w mojej niesamowitej kolekcji. Zaraz wrzucimy go do deku. Gdzie jest ten Toxic Nergal? Jest i Toxic Nergal, jest i Damran skażony. 60 kart, miodzio. Atropos, Damran, Shinoshi <clears throat> i trzech siewców zarazy i po prostu jest to kosmiczny deck i tyle. Okej, tobie, to by było na tyle. Unboxing 10 pakietów zapomnianych wojen dobiega końca. <laughs> Na razie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!